Halo, ale nie jedziemy tak szybko, nie jedziemy tak szybko. Siemaneczko ludziska, z tej strony Madix, a dzisiaj będziemy sobie grać właśnie w Farming Simulator 22 i jak możecie zobaczyć, jesteśmy w naszym nowym, pięknym, wspaniałym domu i muszę wam się pochwalić, ponieważ po ostatnim odcinku, gdzie robiliśmy sobie właśnie chatę i to, że tutaj było parę faili, jeżeli chodzi właśnie o wyrównywanie terenu, no to muszę wam powiedzieć tyle, że udało się to naprawić, <laughs> także jestem mega zadowolony. Zobaczcie, jest prosta, piękna, wspaniała nawierzchnia. Tutaj wszędzie tak samo pięknie to wygląda, nie ma tutaj żadnego, że tak powiem, brzydkiego terenu, gdzie mogłyby być jakieś wyboje. Jedyne co zniknęło, to zniknął Multifruit Buying Station, bo on nie będzie w tym miejscu, tylko będzie w zupełnie innym. Jeszcze szukam na niego odpowiednie miejsce, ale mam wrażenie, że mogę go postawić po prostu tutaj gdzieś na wyjeździe, że jak będę sobie wyjeżdżał na pole, co nie, to po prostu będę się tu zatrzymywał i tutaj gdzieś będzie sobie to wszystko stało. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, będziemy sobie cisnąć z polem owsa, bo jak możecie zobaczyć, tutaj mamy coś takiego fajnego, jak właśnie pole numer 59, na którym mamy już gotowe pole do zbioru i będziemy sobie chcieli je oczywiście ogarnąć, żeby właśnie zebrać ten owies, jeszcze go sprzedać po jakiejś, powiedzmy, jeszcze w miarę sensownej cenie. W tym momencie mamy 1277 dolarów w Goldcrest Valley. I w tym momencie na ekranie możecie zobaczyć moich 5 ostatnich subskrybentów, także serdecznie was wszystkich pozdrawiam. I jeśli też tak samo chcesz być wyróżniony na ekranie w kolejnym odcinku, to zostaw lajka, zostaw też subskrypcję i komentarz, a ja będę mógł cię wyróżnić właśnie w kolejnym filmiku. Także nie dużo, jeżeli chodzi o jakieś straty, bo tylko tam chyba około 30 dolarów na 1000 litrów. Także ja sobie podprowadzę maszyny i widzimy się już na polu. I słuchajcie, w międzyczasie jeszcze sobie wziąłem kontrakt na kultywatorowanie, bo ono tam kosztowało około 13 tysięcy dolarów, więc jak najbardziej sobie chcemy też to zrobić. Zatrudnimy sobie do tego celu pracownika. Póki co pracownik jeździ po moim polu z owsem, ale wiecie co? Zabierzemy mu na chwilę tę fuchę, jeżeli jeszcze nie dojechał tutaj do końca, bardzo dobrze. Jeszcze nie dojechał, a wiecie dlaczego? Wiecie chyba, bo jak testowaliśmy na streamie ten właśnie kombajn, to tutaj wiemy dobrze, że on sobie nie poradzi w tym miejscu, żeby później zebrać dobrze tą słomę, która zostanie, więc musimy po prostu zrobić mu tutaj taką uwroć. Dlatego sobie zrobimy to w tym momencie teraz, żeby można było później bez strachu sobie oczywiście ją zbierać, że coś tam tutaj zabraknie, prawda? Bo tutaj do połowy tej dróżki po prawej stronie mogę zbierać, bo jeszcze te pole należy do mnie, a jak możecie zauważyć, tam już są sypnięte kubki od połowy dróżki właśnie w prawą stronę, to już należy pole do sąsiada i stamtąd zbierać niestety już tego nie mogę. Dlatego tutaj właśnie chciałem, żeby ten pracownik bardzo dobrze to zrobił, więc musimy mu troszkę pomóc, żeby się tutaj chłopaczyna nie pogubił, bo sam pewnie by tego nie ogarnął, więc dalej pracownik niech sobie tutaj leci, ja podjadę sobie tym Rostselmaszem właśnie na pole numer 70, żeby móc zacząć tam kultywatorowanie i sobie puścimy tutaj pracownika. Ok, zrobiliśmy sobie to w taki sposób, że puściliśmy sobie pracownika, żeby dojechał do tego pola numer 70 jednak, bo no niestety tamten ciągnik jest dosyć wolny, a nie chce mi się szczerze powiedziawszy prowadzić go.
No nie oszukujmy się, ja jestem już przyzwyczajony do tego, żeby właśnie pracować na konkretnych maszynach, jeżeli chodzi o to. Wyjątkiem jest jedynie polem u mojego dziadka, do którego sobie po prostu latam swoim własnym prywatnym odrzutowcem, <laughs> można tak powiedzieć. Wyjątkiem jest jedynie pole u dziadka, gdzie no siłą rzeczy musimy w tym momencie pracować na starych maszynach i na wolnych maszynach, no bo jakby nie patrzeć, no dziadka nie było stać na takie maszyny, które ja mam właśnie na moim polu, więc no tutaj to jest jeden jedyny wyjątek, gdzie musimy pracować i no niestety od tej wygody trzeba na chwilę odejść. Ale co mogę wam fajnego powiedzieć, że naprawdę, naprawdę mega dobrze kosi się, mega dobrze żniwa wychodzą z tego kombajnu. Kurczę, no ja jestem naprawdę tak podekscytowany tym zakupem, który tutaj zrobiliśmy, że no to jest niesamowite. I te testy, które tutaj sobie przeprowadzałem właśnie, czy to na poprzednim odcinku, czy to teraz sobie właśnie <laughs> testuję ten kombajn, naprawdę, uwierzcie mi, to jest cud miód w porównaniu do tego, co mieliśmy z naszym klasikiem. Aczkolwiek klasika też bardzo, bardzo lubię, bo naprawdę, kurczę, był to mój pierwszy kombajn, taki już mocniejszy, nie? Mocniejszy, właściwie mówię mocniejszy, to był najmocniejszy kombajn w ogóle, jeżeli chodzi o podstawową wersję gry. Właściwie co ja gadam, jeżeli chodzi o klasa, to to jest najmocniejszy kombajn, jeżeli chodzi o podstawową wersję gry. No tutaj sobie zainstalowałem tego moda właśnie na Colossusa, który daje mi właściwie nie tylko maszyny do żniw, jeżeli chodzi właśnie o zboża, ale też, jak dobrze wiecie, sobie skorzystałem przy okazji winogron. A właściwie co do winogron, słuchajcie, mogę wam powiedzieć tyle, że mamy już ostatnią fazę wzrostu, bo mamy tutaj tak naprawdę mega ciemniutko na tym polu winogron, także prawdopodobnie następny odcinek będzie się dotyczył już zbierania tych winogron, na które tak bardzo, bardzo mocno czekamy i zobaczymy w ogóle, jak to wszystko wychodzi, jeżeli chodzi na przykład o zbiory, plus dodatkowo czy kombajn daje radę, bo jeżeli jak dobrze wiecie, jeżeli kombajn nie będzie dawał rady, no to zmieniamy także tą podstawową wersję tego kombajna na Colossusa, bo też się da, ale tego wszystkiego dowiemy się wszyscy, bo i wy, i ja w następnym odcinku. Oczywiście z mojego gospodarstwa. A póki co właśnie zetniemy sobie już resztę tutaj tego zboża. No zobaczcie, jak praca idzie na tym polu w ogóle. Kiedy ja zacząłem to ścinać, jak daleko już jesteśmy, także no serio. Sorry, że się w ogóle tak jaram, ale naprawdę no, ten kombajn jest cudowny, niesamowity. Jeżeli chodzi o takie epitety, mógłbym wymieniać i wymieniać. Dobra, więc tak, moi drodzy, ja sobie tu puszczam pracownika w takim układzie, a ja sam przyjadę sobie przyczepą właśnie na pole, żeby móc zebrać właściwie od niego ten owies. No i dobra, pracownik jeszcze, słuchajcie, daje radę, jeszcze nie woła o pomoc, ale my już sobie podjedziemy. Kurde, patrzcie, myślałem, że się wyrobię, co nie? Myślałem, że się wyrobię, żeby właściwie już mógł pracownik sobie tutaj już jechać dalej, ale jednak będziemy musieli zrobić to troszkę w inny sposób. Teraz sobie zatrudniamy pracownika, a my sobie razem z nim podjedziemy tutaj do przodu, żeby on już ściął wszystko. No i oczywiście przy okazji sypał, halo, ale nie jedziemy tak Nie jedziemy tak szybko, nie jedziemy tak szybko, halo, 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 dobra. Dajcie mi tu jechać 17 km na godzinę, Jesus Christ, ja nie mogę się tutaj właściwie dobrze ustawić. Dobra, patrzcie na to, nie? Już mamy w tym momencie 20 tysięcy litrów tego owsa naszego pięknego, wspaniałego. Jeszcze tam pewnie tam resztka się musi dosypać, bo pewnie nie wszystko się jeszcze przesypało z tego kombajnu. Tak, 6 litrów jeszcze, patrzcie na to, nie? Jedziemy sobie to wsypać oczywiście do silosa kolejowego i sprzedajemy to w Goldcrest Valley. No i okej, ja sobie, słuchajcie, wsypię to do silosa kolejowego i w międzyczasie zapraszam wszystkich na mojego Discorda, bo będziemy mogli sobie tam właśnie fajnie pogadać, czy będziecie mogli też się pochwalić swoimi gospodarstwami, także serdecznie was do tego zapraszam. A ja sobie odstawię maszyny i sobie zawołam pociąg. Nie no, ale wiecie co, ja sobie teraz właśnie podjechałem traktorem, żeby odstawić sobie maszyny i czy to podwórko nie wygląda epicko? Zobaczcie, no kurde, naprawdę zarąbiście. Tam za siatką, właściwie za ogrodzeniem, planuję zrobić właśnie jeszcze dodatkowo parę tutaj, tam się zmieści w ogrom, żeby nie powiedzieć brzydko, paneli solarnych, więc tam oczywiście sobie postawimy całą konstrukcję fotowoltaiczną, ale to jeszcze za jakiś czas, bo no w tym momencie nas na to nie stać, ale też mamy inne priorytety. Dobra, ja sobie już zamówiłem ciuchcię, ma zamiar ona przyjechać, tam jeszcze chyba 3,5 km było, żeby przyjechała, także ja sobie jeszcze odstawię kombajn i za chwilę widzimy się już przy naszej przepięknej ciuchci. No i okej, ciuchcia już do nas dojeżdża, także będziemy mogli sobie sprzedać owies, który dopiero co zebraliśmy. I słuchajcie, w tym momencie chciałbym was jeszcze zaprosić na mojego Kika, tam sobie robimy streamy i dobrze się bawimy ogólnie. Link do niego oczywiście znajdziecie w opisie, także serdecznie zapraszam was wszystkich. No i co, ładujmy sobie szybciutko ten owies i spierdzielajmy to sprzedawać, bo jestem ciekaw, ile sobie z tego zarobię. Okej, 20,5 tysiąca litrów właśnie tego owsa mamy, więc szybciutko wracamy się do Goldcrest Valley i sprzedajemy. Sprzedajemy oczywiście i mamy 26 251 dolarów za sprzedaż dopiero co zebranego pola, a tak naprawdę to nie wiem, nie minęło 15 minut. Słuchajcie, no z tym kombajnem to jest naprawdę przecudowna robota. I wiecie co, tak myślę, że możemy sobie jeszcze zbudować jedną rzecz na tym polu, ale dajcie mi chwilkę, ja sobie znajdę i zaraz do was wrócę. Wiecie co, tak myślę, że tutaj można byłoby postawić taki warsztacik, ale zanim to zrobimy, słuchajcie, to ja sobie zapiszę grę, <laughs> bo nie chcę, żeby mi się tutaj coś zepsuło. Okej, także taki warsztacik myślę, że można sobie postawić. Ciekaw jestem tylko, czy tu mi nie zepsuło w ogóle całkowicie tego podjazdu tutaj. Troszeczkę mi tutaj zrobiło taką górkę, co mi się po prostu nie podoba, ale wiecie co, spróbujemy sobie zrobić to jeszcze kształtowaniem terenu, także dajcie mi chwilkę, ja sobie sprawdzę, czy tutaj da się zrobić to jakoś wygładzić chociaż. Dobra, jakoś to wygładzanie powiedzmy idzie. Jakoś to wygładzanie powiedzmy idzie i za chwilkę sobie zobaczymy, jak to w ogóle idzie. No nie wygląda to jakoś świetnie, szczerze powiedziawszy, więc uważam, że to był zły ruch, dlatego wczytamy sobie grę.
Okej, jesteśmy z powrotem na polu, także sobie tutaj oczywiście postawimy raz jeszcze ten warsztat, ale już w trybie swobodnym i tutaj tak jak najbardziej będziemy mogli sobie podjeżdżać. No tutaj widzicie, no to trochę tak jakby wisi w powietrzu, ale jest opcja na to, żeby tutaj sobie ten warsztacik sobie stał. Nie wiem, czy on tak bardzo mocno pasuje do tego wszystkiego. Powiedzmy, że no nie do końca, ale wiecie, zajeżdżam sobie z pola, chcę sobie postawić maszynę, nie muszę nigdzie kręcić, zajeżdżam tutaj, cyk, naprawiam sobie te pojazdy, wiecie, to będzie po prostu wygoda, no nie? I sobie postawimy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie tego Multifruit Buying Station, który będzie oczywiście na wyjeździe, bo tutaj chcemy oczywiście, żeby on był jako taka powiedzmy pomoc wyjazdowa, więc sobie go tutaj stawiamy, no i jest elegancja Francja. Także moi drodzy, ja mam chyba już wszystko w tym momencie, czego potrzebowałem na podwórku. Zrobimy sobie jeszcze garaż na jakąś osobówkę, bo jakieś osobówki jeszcze tutaj pobrałem, jeżeli chodzi o to. Sorry w ogóle, że do was siedziałem tak plecami, ale tak jakoś mi <laughs> było wygodnie, przepraszam bardzo. Także wchodzimy sobie tutaj do ciągniczka i będziemy się pomalutku żegnać, także dzięki serdeczne za oglądanie. Jeżeli chcecie zostać wyróżnieni na kolejnym odcinku, to zostawcie oczywiście lajka, subskrypcję oczywiście z subskrypcją publiczną oraz komentarz, a ja będę miał możliwość wyróżnienia was właśnie na kolejnym odcinku. Także dzięki serdeczne za oglądanie, moi drodzy. Widzimy się na streamkach oraz na odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!